To ten. <clears throat> Jestem Basu Scrappy i dzisiaj wam opowiem o Jezu. Co to było? Koronawirusie. Dobra. W skrócie temat jest jasny, tak? Koronawirus to jest wirus. Wirusy są groźne, niebezpieczne, wirusy powodują choroby, więc no, trzeba się ustrzegać przed nimi, tak? Wirusy są niebezpieczne, tak? I ten, dostałem właśnie reportaż z Polski i od człowieka podjętego kwarantanną i tak dalej. No, obejrzeć sami, sytuacja nie jest zbyt ciekawa, tak? A to jest stuprocentowo prawdziwa, żadnego fałszu, tak?
Siema, trąbeczki, trąberzy. Sytuacja trochę wymknęła się spod kontroli. Musiałem się ukryć w prywatnym bunkrze. To już nie jest śmieszne. Do jedzenia mam tylko jednego banana i została mi butelka wody. A najgorsze jest to, że ta maseczka nie przepuszcza bananów. Nie wiem, ja umrę tu z głodu. Jest coraz gorzej. Siedzę tu już nie wiadomo ile. Dopiero dzisiaj zamknęli szkoły. Może nie jest tu zbyt dużo miejsca, ale chociaż jest bezpiecznie. Filtr antywirusowy i te sprawy. Może wytrzymam jeszcze kilka dni. Opuściłem bunkier i zmieniłem maseczkę na wyjściową bardziej. Trzeba zrobić zapasy. Jak widzicie, ulice miasta są opustoszałe. Ludzie albo są zarażeni, albo pod kwarantanną. Świat już nie jest taki jak wcześniej. Czy mi się wydaje, czy tam ktoś jest? Hej! Hej ty! Kim jesteś? Poczekajcie, czy on ma na sobie maseczkę? Ma na sobie maseczkę, kurwa. Tak. Ma na sobie maseczkę. Ma sobie Czy mnie nie zobaczy? Co? Co? Czemu teraz? Czemu teraz? Czemu teraz?